Elofior jest to nowa postać pięciogwiazdkowa lodowa z włócznią. Fabularnie no to wiadomo, jest to nowa postać, więc mało można jeszcze o niej powiedzieć, aczkolwiek ostatecznie moje zdanie jest mieszane. Jeżeli chodzi o wygląd, sam stylizację postaci, no to w miarę mi się podoba. Jeżeli chodzi o walkę, no to nie zadaje ona zbyt dużych obrażeń jednym uderzeniem, ale raczej chcemy tutaj zrobić jak najwięcej w krótkim czasie. Mam tutaj szybką umiejętność, która nam to pozwala, czyli dostajemy taką pokrywę, dzięki której zadajemy przez długi czas jakieś tam małe obrażenia dodatkowo lodowe. Umiejętność specjalną no to robisz trochę więcej, ale też na pewno nie jest to jakieś tam najmocniejsza umiejętność na świecie. Podsumowanie, dałem tej postaci 8 na 10. Fajna postać, ale uważam, że są lepsze. Nawet to pięciogwiazdkowa postać Geo z regionu Fontaine, jej bronią jest Claymore. Fabularnie no to niestety ma dość smutną historię, ale uważam, że sam postać jednak jest w miarę lubiana. Wydaje mi się, że jedna z ulubionych postaci w tym regionie. Tak samo jeżeli chodzi o styl, no to dość wyjątkowy jak na ten region, ale też uważam, że w miarę nie najgorszy. Jeżeli chodzi o samą walkę, no to mamy naprawdę bardzo dużo obrażenia, szczególnie jej umiejętności potrafią zrobić bardzo dużo. Może nie mamy za dużo życia i atakujemy dość powoli, ale naprawdę nieźle potrafi zrobić zamieszanie na polu bitwy. Dla mnie ocena 9 z plusem na 10. Wydaje mi się, że warto ją zdobyć, jeżeli oczywiście chcecie taką postać. Ja polecam. Ifa, czyli nowa postać czterogwiazdkowa Anemo z Natlan. Jej bronią jest Catalyst, czyli mamy tutaj taką zaletę, że możemy użyć naszego żywiołu. Jeżeli chodzi o samą postać, no to nie ma za dużo życia, ale w ataku w miarę nieźle sobie radzi. Szczególnie bardzo fajna jest jej szybka umiejętność, gdzie na ptaku leci, to jest naprawdę dość zabawne, właśnie widzicie, jak to <laughs> wygląda. No trochę śmieszne, ale też naprawdę w walce nie najgorzej sobie radzi. Wydaje mi się, że 8 na 10 można jak najbardziej mu dać. Ororon jest postacią czterogwiazdkową elektro z łukiem, jest to postać z regionu Natlan, a jego umiejętnością taką charakterystyczną jest taki wysoki podskok i lewitacja. W walce wydaje mi się, że no średnio sobie radzi, tym bardziej też warto podkreślić, że postać była niedawno dostępna za darmo, więc no raczej średnio było ją dostać znowu. Aczkolwiek w walce uważam, że może nie jest jakaś tam najlepsza na świecie, ale powiedzmy, że da radę. Takie 7, no 7 powiedzmy z plusem na 10 naciąganie można dać. W końcu czterogwiazdkowa postać Layla, jest to postać lodowa z regionu Sumeru. W sumie jedyną taką zaletą, jaką widzę, no to jest bardzo dużo życia, więc jako tank może się nadawać. Aczkolwiek no nie zadaje za dużo obrażeń i umiejętności no też nie są jakieś tam super dobre. Więc no w sumie poza zbieraniem życia, no to raczej średnio się nadaje do czegokolwiek. No może nie jest jakaś tam tragiczna, ale no niestety 7 z minusem na 10 muszę dać. No nie jest jakaś tam super ciekawa.